Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj przygotowałem bardzo widowiskowe doświadczenie, które nazwałem egzorcyzmami miśka żelowego. Bohaterem będzie żelowy misiek i związek chemiczny o nazwie chloran potasu. Ale jak sprawdziłem, nadal jest legalnie dostępny i można go kupić w sklepach z odczynnikami chemicznymi albo na jednym z portali aukcyjnych. Sam chloran potasu o wzorze K C L O trzy ma postać a, białego, sypkiego proszku, który łatwo się zbryla w kontakcie z powietrzem atmosferycznym. Można go nabyć a, w dwóch wersjach: bez substancji antyzbrylających i z antyzbrylaczem. Unikamy drugiej wersji, bo podobno są zanieczyszczenia, nie próbowałem, ale nie zawsze to doświadczenie wychodzi. Oprócz tego będzie nam potrzebna probówka, jakiś uchwyt, żeby ową probówkę trzymać, oraz źródło ciepła, ale równie dobrze można użyć zwykłej kuchenki gazowej, ponieważ chloran potasu topi się w temperaturze tam trzysta pięćdziesiąt sześć stopni, to temperatura topnienia właśnie chloranu potasu. A więc przystępujemy do doświadczenia. I jedna uwaga. Same egzorcyzmy radzę przeprowadzić na wolnym powietrzu, ponieważ wydobywa się strasznie dużo dymu, e, który nie pachnie zbyt przyjemnie i mogą być problemy w domu. Ciężko to wywietrzyć, próbowałem, możecie mi wierzyć na słowo. A więc nabieramy trochę chloranu potasu, probówkę umieszczamy w uchwycie i zaczynamy ogrzewać substancję. Więc mamy stopiony chloran potasu. I jedna ważna uwaga, podgrzewając cokolwiek w probówce, wylot kierujemy w stronę przeciwną do twarzy, żeby w razie eksplozji nie spalić sobie twarzy. Co będzie, gdy do stopionego chloranu potasu wrzucimy miśka żelowego?
Jeszcze raz uczulam na B H P przy wykonywaniu różnych doświadczeń. To jest efekt chwili nieuwagi, kiedy podgrzewałem próbówkę z chloranem potasu i na ułamek sekundy próbówka zetknęła się z moją ręką. Efekt nie jest groźny, ale mogło się to gorzej skończyć, więc jeszcze raz zwracajcie szczególną uwagę na bezpieczeństwo podczas pracy z ogniem czy z substancjami chemicznymi.